Dzień dobry, moi drodzy, witajcie z samego rana. Za mną szpital przasnyski i dzisiaj ten temat chciałem poruszyć. Powiat stał się właścicielem tego szpitala, gdy 25 lat temu wojewodowie mieli to w swojej gestii i powstawały powiaty. To część szpitali przekazano do powiatów, a część przekazano do województw nowych, czyli do samorządów wojewódzkich, czyli podlegają albo pod starostę, albo pod marszałka. Oczywiście rząd dał wtedy na dokończenie tutaj tego budynku dla powiatu pieniądze i powstał ten budynek i został otwarty szpital ponad 20 lat temu. Ale to nie znaczy, że działalność tego szpitala jest łatwa i finansowana w pełni przez NFZ. Samorząd powiatowy, który nie ma pod sobą szpitala, niewiele środków, praktycznie żadnych nie łoży na utrzymanie szpitala. My jako powiat przasnyski chciałbym Wam powiedzieć, że wykładamy mnóstwo pieniędzy, inwestując w to, żeby ta nasza placówka była wzorem dla innych, była jak na najwyższym poziomie, by mogła funkcjonować. A tutaj za mną jest stacja uzdatniania wody za lądowiskiem, o tutaj, gdzie było zagrożenie zamknięcia szpitala, bo nie było tej stacji zrobionej przez te 20 lat. My tutaj jako samorząd sfinansowaliśmy przebudowę tej stacji, termomodernizację szpitala, wszystkie wymiany okien, oświetlenia, elewacji w wielu budynkach. Dołożyliśmy też kolejne 3 miliony złotych wyposażenie w sprzęt, dokładki do właśnie jako wkład własny do funduszy, zakup rezonansu i tak dalej. To staramy się jako powiat być bardzo, bardzo ofensywni w tej sprawie, czyli więcej niż trzeba pomagamy. A tutaj ostatnio, gdy COVID się skończył, wojewoda nam przekazał 5 milionów złotych na uruchomienie takiego oddziału covidowego w opuszczonym budynku. Z tym budynkiem nic się nie działo przez lata i dopiero jeszcze 2 lata temu nic tutaj nie było. I dopiero gdy dostaliśmy te pieniądze, to teraz się w zasadzie skończył remont tego budynku, dachu, elewacji w środku i rozbudowa. I tutaj stan surowy zamknięty już jest zrobiony, ale nie mieliśmy pieniędzy na, i nie mamy nadal, na dokończenie tego budynku, bo to nie jest jakby sprawa tylko powiatu. Tak zresztą uważam.
Wszyscy mieszkańcy z różnych samorządów korzystają tutaj z tego szpitala. I no, oczywiście wszyscy powinniśmy się czuć odpowiedzialni za ten szpital. I czasami faktycznie samorządy wspomagają to, no ale najwięcej wspomaga powiat przasnyski. I tutaj jeszcze ważna wiadomość, bo nie zatrzymujemy się, o właśnie, znak, zakaz zatrzymywania się. Nie zatrzymujemy się, moi drodzy, na tym, że stan surowy zamknięty. Poszukiwaliśmy funduszy i w samorządzie województwa mazowieckiego środków unijnych i środków rządowych nie ma na razie na dokończenie tego obiektu, a mógłby tu powstać oddział opieki senioralnej, tak zwany ZOL, a w razie COVID-a oczywiście lub innej epidemii oddział epidemiczny. No ale moi drodzy, tych środków nie ma. Teraz pojawiła się szansa dla wszystkich samorządów, a tylko my na pewno złożymy na ten szpital. Nie składamy na drogi, nie składamy na to, co zwykle składają samorządy, te inwestycje swoje, tak, własne, czyli tam szkoły i tak dalej. Tylko tym razem postanowiliśmy złożyć właśnie na doposażenie szpitala jeden wniosek, czyli sprzęt, który się psuje i żeby go unowocześnić, i na dokończenie tego budynku. Mam nadzieję, że to docenicie, że jako jedyny samorząd tutaj tak znacząco wspieramy działalność tego naszego ukochanego szpitala. Dlaczego mówię kochanego? Bo wielu osobom tutaj zaniesiono pomoc i niesie się cały czas pomoc. Nie doceniamy czasami tego. Dopiero może, tak jak i zdrowie, szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jak osmakujesz, aż się zepsujesz. I dopiero być może niektórzy by docenili ten szpital, gdyby go zabrakło. My staramy się cały czas go unowocześniać, dofinansowywać, mimo że, tak jak mówię, w niektórych ani powiatach, ani samorządach gminnych, miejskich tyle się nie robi nie tylko dla tego szpitala, ale dla innych też szpitali. Także docencie to, staramy się, wszystkie jakby ręce na pokład położyliśmy po to, żeby tu zainwestować i żeby nasz szpital powiatowy cały czas był na topie. Trzymajcie za to kciuki, trzymajcie kciuki za nasz szpital. Dzieje się tu wiele dobra. Oczywiście szpital to nie jest miejsce przyjemne, gdzie zawsze jest radośnie, wręcz przeciwnie. Bardzo często tu dochodzi do tragedii, do bólu, cierpienia i do śmierci, ale jest to dla nas niezwykle ważne miejsce właśnie w takich sytuacjach, gdzie można komuś pomóc, gdzie można wyprowadzić z tej trudnej sytuacji, próbować wyprowadzić. Tu chcemy stworzyć taki oddział dla najstarszych właśnie, gdzie mogliby zyskać pomoc, nieraz pomoc taką długoterminową, i wyjść na prostą. To wszystko wymaga finansów i powiat przasnyski, żebyście wiedzieli, bardzo dużo zainwestował w tej kadencji, około 30 milionów. Są to nieraz drobne kwoty z bieżących naszych funduszy. Moglibyśmy porobić wam, nie wiem, tam cudawianki typu <laughs> jakieś zewnętrzne siłownie, place zabaw i tak dalej, a inwestujemy w to. Moglibyśmy dużo imprez zrobić. Ja nie mówię tylko o dożynkach, ale o wielu imprezach, a nie robimy tego, bo inwestujemy tutaj. Wiadomo, że to jest mniej może widowiskowe, nie takie nie przynoszące może tylu, tylu głosów, tak? Ale chciałbym, żebyście dzisiaj to zauważyli i też o tym pamiętali i to docenili. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i życzę dużo, dużo zdrowia.